Będąc w głębinach, nabieram powietrza, nie jestem jednak w stanie tego zrobić. Głodzi mnie oznaka, że nie mogę zjeść ciebie. Przełknąć tą dramę nie potrafię jednak tak dokładnie milczeć. Jak ty grasz na mnie, ja jednak nie będę grał na tobie. A co jeżeli, ugryziony wieloryb, powie ci idź do diabła. Nie obudzisz mnie, wszystko wali się. Ugryzłaś mnie, zostawiłaś mi. Ugryziony wieloryb. Ugryziony wieloryb. Naturalne jest, że nie jesteś tylko moja, ale cały czas nordzisz mnie, nie jestem w stanie złapać tchu. Ja tonę w głębinach, jestem na głodzie. Och, a co jeżeli ugryziony wieloryb powie ci idź do diabła. Nie obudzisz mnie, tyle wszystko wali się. Ugryzłaś mnie, zostawiłaś mi. Ugryziony wieloryb. Ugryziony wieloryb. W samą wargę, w sam ogon, przyznam, że przeważyłaś mnie. Oddaję ci swój tron, ale wiedz, że twój nurt wody nagle porywa mnie. Twój nurt obezwładnia mnie. Ugryziony wieloryb został sam. Rana, która nie zagoi się. Ugryziony wieloryb. Ugryziony wieloryb.